Siemaneczko, siemaneczko, ja jestem Filip. Sorry, że to nie jest film, no ale obejrzyjcie chociaż cały albo no pół. Dzisiaj będzie challenge z cytryną. Dzisiaj zjem cytrynę jak jabłko. No i za chwilę, no. Za chwilę, bo ja muszę się przygotować. Dobra, już. What the hell. Dobra, więc o te... What the fuck? Dobra, jem. Dobra. Wypiłem sok.
Tak.
I teraz zaraz, może zjem jeszcze? Zaraz, przywitaj się, Oskar. Dzień dobry.
Leć po tatę, leć po tatę.
Idź po tatę.
Idź po tatę.
Tata. Dobra. Teraz zjem tak, no, nie wypiję soku, a może sobie tak wleję. Nie. Daj. Nawet słodka. Dobra, kończymy. Ja się z wami żegnam. Jestem Filip. Żegnamy się. Lajkujcie, subujcie. Na razie. Cześć.